Brama garażowa wymieniona. Zanim zaczniemy odcinek, oczywiście łapeczki w górę, komentarze pod filmem, jeśli ktoś będzie chciał zostawić po sobie jakiś ślad. No i subskrypcje też mile widziane. Także no teraz zapraszam na film. No i cześć, witajcie jeszcze raz. Znajdujemy się w środku garażu. Musiałem tutaj wspomóc się halogenem, żeby było coś widać, bo brama jest w tej chwili zamknięta, ale chciałem Wam pokazać, jak wygląda tutaj mocowanie od środka. Oczywiście no, miałem tutaj stropem na górze, więc trzeba było się przez niego przedostać do stropu. Wiadomo, chłopaki tu musieli powycinać na te uchwyty, a to wszystko oczywiście dogadane. Ja po prostu sobie to pouzupełniam i nie będzie problemu. Mocowanie napędu tutaj oczywiście szyny i tak dalej. Tak to wygląda. Otwieramy z pilota. Wszystko idzie, myślę, fajnie, sprawnie. Elegancko. Pewnie zwróciliście uwagę na samym początku, że tutaj był prześwit, ale tutaj pójdzie jeszcze 10 cm styropianu, który właśnie domknie tą przerwę. Tak to było umówione, że tak to będzie wyglądać, że tu będzie styropian. Oczywiście tak jest w projekcie. Bokami dam sobie mniej oczywiście, żeby nie zawężać sobie prześwitu, bo brama fajna, długa, 5,17, także taka szerokość nawet ponadstandardowa. Co mogę powiedzieć? Ogólnie z montażu jestem bardzo zadowolony. Przebiegło wszystko sprawnie, bez problemu. O dziwo nie musiałem długo czekać na firmę, wręcz przeciwnie. Sami dopytywali się, kiedy mogą przyjechać zamontować. Tutaj bardziej czekaliśmy na wylewki, żeby zostały zrobione, żeby mogli po prostu wejść i założyć tą bramę. Także tutaj duży plus dla firmy, nie było przekładania terminów. Druga sprawa, Przy pomiarach tak samo elegancko tutaj się firma sprawdziła, szybko, sprawnie przyszli, pomierzyli co i jak. No i widać, że dobrze pomierzyli, bo wszystko pasowało. Także jest firma, myślę, godna polecenia. Ja też Wam z czystym sumieniem firmę polecam. A co to za firma? Firma to, pewnie zwróciliście już na początku uwagę, firma Termobram. Można sobie wygooglować opinie, jakie tam znajdziecie. Mówię same za siebie, ja w 100% się zgadzam pod tym i podpisuję rękami, nogami. Nie mam tutaj żadnej korzyści z reklamowania tej firmy, ale jak zauważyliście w swoich filmach, jeśli jestem zadowolony z jakiejś firmy, to po prostu pokazuję czy wspominam, że taka i taka firma jest godna polecenia, warto z niej skorzystać. Tak samo było w przypadku firmy montującej okna. Chłopaki od wylewek i tynków tak samo można było znaleźć nazwę firmy na moim filmie, także tutaj oczywiście nic nie jest sponsorowane. Opinia szczera i uczciwa, myślę. Co jest fajnego? Za ponad wymiarowy rozmiar, tak, wymiar bramy nie musiałem nic dopłacać, ponieważ chłopaki te bramy robią u siebie. Nie jest to tak jak w przypadku znanych firm, wymiary standardowe, ponadstandardowe trzeba dopłacać. Tutaj robią wszystko u siebie, docinają na wymiar wszystko, więc nic tutaj nie zmienia się, jeśli chodzi o cenę dla klienta. Do bramy dostałem dwa kluczyki, no tutaj sobie pozawijałem, żeby się mi nie ubrudził. Dwa kluczyki z czterema kanałami, więc można sobie bezproblemowo podłączyć nawet sterowanie, powiedzmy, bramą wjazdową i czymś jeszcze innym pod tego pilota. Także też wygodne rozwiązanie. Brama wizualnie z zewnątrz, jeszcze raz pokażę Wam, prezentuje się w ten sposób. Troszeczkę się mi zakurzyła, nie wiem, czy to widać, ale ostatnio szlifowałem tutaj, więc troszeczkę się zakurzyła. No, kolor złoty dąb, żeby dopasować do pozostałych oczywiście stolarki tutaj okiennej drzwiowej. Nawet zbliżony. No i co? Mi się podobały właśnie takie bez przetłoczeń te panele. Bardzo ładnie to wygląda, ale to jest wiadomo kwestia gustu.
No i co mogę jeszcze więcej powiedzieć? Na pewno interesuje Was cena. Cena myślę, że niewygórowana jak na dzisiejsze tutaj standardy. Koszt tego pomiaru, założenia, no i oczywiście samej bramy to 9000 netto, no plus 8% podatku. Łatwo wyliczyć, że 9720 kosztowała nas brama. Jak na ten rozmiar, no i czas realizacji i jakość wykonania, myślę, że całkiem przyzwoicie. Sterowanie oczywiście po przyciśnięciu zatrzymuje się, później się zamyka. Także wszystko fajnie. Jeszcze otworzę, bo chcę Wam pokazać, co mam jeszcze tutaj zrobione przy instalacji. Myślę, że też warto się w taką funkcję zaopatrzyć, ale to już przy wykonywaniu instalacji elektrycznej trzeba pogadać z elektrykiem. Tutaj będzie zabudowany dzwonkowy przycisk, który będzie działał na zasadzie takiego klika. U mnie to jeszcze jest taka prowizorka. Przy zwarciu oczywiście się zamyka, w kolejnym zwarciu otwiera. Dokładnie tak jak z pilota, ale nie trzeba, wchodząc do garażu, szukać za każdym razem ze sobą pilota, żeby po prostu otworzyć bramę. Fajnie można sobie przyciskiem dzwonkowym otwierać i zamykać, także warto sobie pomyśleć o tym, mając na uwadze montaż bramy, podczas instalacji elektrycznej poprowadzić sobie kabel tutaj do zasilania w kierunku napędu. Dobra, myślę tyle w temacie, taki krótki film, krótki odcinek, no ale tutaj z montażu nie nagrywałem, no ponieważ nie każdy chce być nagrywany, tak jak nieraz już Wam to wspominałem. Ja też bym nie był zadowolony, jeśli ktoś by mi stał z kamerą nad głową. Także montażu Wam nie pokazuję. Efekt końcowy myślę, że naprawdę zadowalający. Na razie wszystko działa w bardzo fajny sposób. Tu oczywiście, no jak wszędzie, nie? Otwieranie awaryjne w przypadku braku prądu. Wszystko idzie elegancko, jedną ręką można praktycznie otworzyć bramę.
Z powrotem też elegancko wszystko idzie i przy kliknięciu pilotem napęd dojeżdża i łapie tutaj to cięgno, którym otwiera. No i już wszystko działa. Znowu działa wszystko w automatyce. Także wszystko fajnie, standardowe, wszystkie opcje, <laughs> jakie przy bramach można spotkać, myślę. No, zobaczymy w praktyce, jak się sprawdza, jak będzie to wszystko funkcjonować. Ja myślę, że jak najbardziej na razie wszystko na plus. Dobra, no myślę, że tak, tyle w temacie. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, trzymajcie się, do zobaczenia. No i jeszcze raz myślę, że warto zerknąć na stronę firmy Termobram, jeśli ktoś jest zainteresowany, jest powiedzmy z okolicy tutaj i myślę, że jak najbardziej firma godna polecenia. Także z mojej strony to wszystko, trzymajcie się, pozdrawiam, do zobaczenia i cześć.